I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowo-starej serii na moim kanale, czyli wracamy do liceum i tak jak zapowiadałam, będziemy sobie ogrywać ścieżkę Armina. I jak widzicie, całą serię z liceum będę nagrywać w tej oto opasce jednorożca, ponieważ we mnie jest dalej małe dziecko. Ja kocham jednorożce, tak, kocham jednorożce. <laughs> Aż wyczaiłam ją w Rossmannie na promocji za chyba 4 euro. To normalnie nie umiałam się oprzeć i musiałam ją wziąć. I stwierdziłam, że po prostu całe liceum będę nagrywać w tej opasce. Czy wam się to podoba, czy nie? Mam nadzieję, że przynajmniej dobrze w niej wyglądam. Ona jest taka urocza, taka słodka. <laughs> Ta opaska. Więc tak, będziecie musieli mnie zdzierżyć z rogiem jednorożca, dopóki się nie złamie. Tak, wiem, że to jest opaska dla dzieci. Także dopóki <laughs> ona przetrwa na moim dużym łebie, to do tej pory będę w niej nagrywać. Mnie się bardzo podoba. <laughs> Przed nami pierwszy odcinek, nowe liceum i musiałam tutaj sobie zrobić replay historię, więc wszystkie poprzednie moje ilustracje, które zdobyłam na ścieżce z Kentinem, posiadam, bo podejrzewam, że wiele osób nie ogarnia, o co chodzi z replayami. Co robi replay historia, a co robi wolny replay. Tak więc, żeby to wytłumaczyć jakoś tak łopatologicznie, bo na grupie ze Słodkiego Flirtu dużo osób się pytało o te replaye, jak to działa. A więc replay historia resetuje wszystkie lovometry i wszystkie relacje z postaciami, oczywiście wszystkie odcinki. A w wolnym replayu chodzi o to, że po prostu relacje się nie zmieniają i po prostu możemy sobie poprowadzić dany odcinek inaczej, żeby zdobyć na przykład inną ilustrację. Żeby nie przechodzić wszystkich odcinków od początku, tak jak mam to tutaj. No i tutaj musiałam sobie jeszcze zmienić w OBS-ie tutaj tą planszę z tego, żeby wam się po prostu lepiej oglądało, więc sorry. Także tak, bez zbędnego dalszego przeciągania, bo to na tyle, jeżeli chodzi o ogłoszenia parafialne. Kawusia w dłoń i zaczynajmy. Zapraszam! Odcinek pierwszy, nowe liceum. Pierwszy dzień w szkole, nowe miasto, nowe liceum i cała masa formalności do załatwienia. Kontynuuj odcinek chyba.
Chyba ten. Zacznij odcinek, a nie kontynuuj. Tak więc będę próbowała tutaj zrobić troszkę inaczej, bo mam tutaj ilustrację z Quentinem i będę robiła tak, żeby dostać z kimś innym. Także będę, jeżeli chodzi o Quentina, brała jakieś neutralne odpowiedzi, o ile takie będą, bo nie pamiętam tych pierwszych odcinków, więc bardzo będę zadowolona przyjść razem z wami. Kompletnie ich kuźle nie pamiętam. Naprawdę, ja je ogrywałam naprawdę dobre 4 lata temu, jak nie dłużej, nie wiem, nie pamiętam kiedy. Naprawdę dawno to było. <laughs> A i mamy na wstępie naszą wspaniałą dyrektorkę, przyjemną. Dzień dobry, Mila. Witaj w liceum Słodki Amoris. Mam nadzieję, że szybko się zaaklimatyzujesz w nowej szkole. Radzę ci spotkać się z Natanielem, głównym gospodarzem szkoły, który sprawdzi, czy teczka z twoimi dokumentami jest kompletna. Z pewnością teraz jest w pokoju gospodarzy. Przyjdź się po liceum. Ojeju. Ha, jak ja to dawno nie byłam. Normalnie nostalgia. <laughs> O, podejrzewam, że tu będzie dużo cringe'u. Dużo cringe'u będzie. O, dzień dobry, dzień dobry. Ej, Nataniel, to ty?
Nie.
Twój stary.
Cześć, nie widziałeś gdzieś może Nataniela w okolicy? Myślałam, że coś będzie. To ja, ten Nataniel, potrzebujesz czegoś? Dyrektorka kazała mi się z tobą spotkać w sprawie mojej teczki z dokumentami. Podniosło się. O, jesteś nowa, oczywiście, że przejrzę twoje dokumenty. Odwraca się i szpera w swoich papierach, potem wraca do mnie. W sumie to brakuje kilku rzeczy w twojej teczce. Potrzebujesz jeszcze zdjęcia do dokumentów. 5 golców opłaty za teczkę. Dobra. A co najważniejsze, wygląda na to, że zapomniałaś dołączyć formularz z podpisem swoich rodziców. Musisz go dostarczyć. Okej. Okej, w takim razie zostawiam ci to wszystko i przyjdę, kiedy będę miała pozostałe dokumenty. E? I spadło. XD. Dobra. Poczekaj chwilę, może i jestem głównym gospodarzem, ale nie jestem tutaj na twoich usługach. Sama musisz się zająć swoimi papierami. Okej, przepraszam, nie chciałam, żebyś się zdenerwował. I tak sprawdzę, czy twój formularz nie zawieruszył się w innej teczce. Zacznij od dostarczenia zdjęcia i uiszczenia opłaty. Okej, czyli co ja... O, hej, moja kochana, wszędzie cię szukałam. Titi, co tu robisz? I to na dodatek w takim stroju. Pomyślmy, jestem twoją opiekunką i wróżką. Trzymaj, to prezent dla ciebie, który pomoże ci w poszukiwaniu miłości, miłości, pięknej miłości, okej? W moim poszukiwaniu czego, ale co? Już odleciała. Co dostałam? Nie wiem, co dostałam. Zdobądź zdjęcia do dokumentów, udać się na bazar, czyli miasto, bazar, zdjęcie, zatwierdź.
Idziemy dalej. No, ciśnij tam. Okej. Cześć, jesteś nowa, tak? Nazywam się Iris, będziemy razem chodzić na lekcje. Cześć, ja jestem Mila. Miło mi, Mila, mam nadzieję, że będziesz się tutaj dobrze czuła. Do zobaczenia później. Dziękuję, do zobaczenia. Iris, jak za tobą tęskniłam. Ty jesteś taka kochana w ogóle. O, masakra. Ha, to ty jesteś ta nowa. Tak, cześć. Ech, nie mam szczęścia do nowych, prawda? Nie mamy szczęścia do nowych, prawda, dziewczyny? Ha, ha, ha. Auć, popchnęły mnie, gdy przechodziły. Masakracja normalnie. Och, Mila, zapomniałam ci powiedzieć. Przykro mi, ale w końcu nie możemy zapisać cię do tej szkoły. Co? Dlaczego? Co ja ci zrobiłam? Co? Dlaczego? Co takiego zrobiłam? <laughs> Haha, gdybyś widziała swoją minę, niezły żart, co? Wiesz co, Nataniel, naprawdę. Nie strasz mnie. W ogóle ja się odzwyczaiłam już od Nataniela w takim wydaniu. Ja się przyzwyczaiłam do Nataniela z uniwersytetu. Ja teraz tak dziwnie, Boże. Haha, ale to nie jest śmieszne. Przestraszyłeś mnie. Haha, wybacz, następnym razem postaram się bardziej. No ja mam nadzieję. W sumie to nie powiedziałeś mi, czy odnalazłeś moją teczkę, czy nie. W sumie to nieźle się zawieruszyła wśród innych papierów, ale odłożyłem ją na bok. Trzymaj. Może masz pieniądze na opłatę za moją teczkę, co? O nic więcej nie pytasz. Masakra, co za głupia. O, witamy pana Rudzielca. Tutaj nie wiem, czy mogę mówić na niego pan Herbatka, czy zostajemy przy tym, przy jego przezwisku, chociaż no nie możemy go tak, bo tutaj nic nie zrobił, jakby nie było, nie? Dopiero na uniwersytecie. O, dobra, pan Rudy będziesz na razie. Jeżeli widzowie będą chcieli, to zostaniesz panem Herbatką do końca. Co to są za głupie odpowiedzi? O nic więcej nie pytasz, lol. Co to ma być? W sumie to powiedz mi, Candy, dzień dobry, tak, Mila? Masz może kasę na zamont? What the przecież mam pełno hajsu, weź se stąd. Ty piero. Gorzej ci czy co? Wow, udało ci się już zwiedzić całe liceum? Jest mega wielkie. <laughs> No to idź się w nim skupić. Prawda, jest większe niż nasza stara szkoła. Wow, nie, nie aż tak chciałam. Może chciałabyś się później przejść ze mną? Może później? Nie! Matko! Super, sprawdzę, czy są jakieś fajne miejsca. Nie. <laughs> A więc odnośnie twojej teczki, uzupełniasz dokumenty? Nie miałem jeszcze czasu sprawdzić, czy twój formularz gdzieś tu jest. W razie czego zajrzyj później, okej? Zdecydowanie nie jesteś zbyt zabawny. To prawda, że nie mam opinii osoby zbyt zabawnej. Będę musiał się trochę wysilić. <laughs> Przepraszam, nie chciałam cię obrazić. Masz rację, następnym razem bardziej się postaram.
O Boże, o panienko, udało ci się dokończyć wszystkie formalności. Tak, oto moja teczka. Zobaczmy, zobaczmy. Nie przyjmuję takich latających kartek. Znajdź przynajmniej jakiś spinacz, zepnij dokumenty i wróć do mnie. Pamiętam, że spinacz... O, tu jest spinacz, dobra. <laughs> Boże, tego spinacza czy coś naszukałam wcześniej, to masakra. To twoja uzupełniona teczka? Zobaczmy. Proszę, podaj mi ją. Tym razem wszystko się zgadza. Od teraz oficjalnie jesteś uczennicą liceum Słodki Amoris. Lekcje już się skończyły. Możesz iść do domu. Do widzenia. <laughs> Do widzenia. O, dobra, dobra. Przesuń się, bo mi zasłaniasz dialog. No. Mila, poczekaj. Nie miałem czasu cię oprowadzić po liceum, ale mogę przynajmniej ci pokazać bibliotekę, jeśli chcesz. Okej, czemu nie? Dobła. O, właśnie, tego stroju nie mam, więc... Okej, przebrała się sama przynajmniej. Chodziłam z Natanielem po różnych korytarzach. Wyjaśnił mi, że czasem wstęp jest zarezerwowany tylko dla uczniów, którzy szukają informacji do realizacji różnych projektów i prezentacji. On może tu przychodzić kiedy chce, bo jest głównym gospodarzem. Zobacz końcową ilustrację. Uuu, wow, Nataniel. A mi ta opaska zjeżdża troszkę. Ja jedyne, co mogę powiedzieć, to, że te ilustracje, starsze ilustracje, potrzebują odświeżenia, moim zdaniem. Bo jakby nie było, to za te odcinki się płaci i to gruby hajs, więc mogliby przysiąść albo kogoś innego zatrudnić, no nie wiem. No, przydałoby się, żeby po prostu odnowić te ilustracje, moim zdaniem. Okej. Szczerze to nie wiedziałam, że jest tu biblioteka. Widać, że on lubi to miejsce. Zakończ odcinek. No ale mam z Natanielem. I to tak już? Boże, czemu tak krótko? Naprawdę takie krótkie są te odcinki? Masakracja. Historia. Boże, no nie było tu nic ekscytującego. Ilustracja z odcinka, no dobra, niech będzie tak. Strój z odcinka. No dobra, niech też będzie. Moment z filtrem. Nie mam jeszcze swojego filtra, bo mój filtr przyjdzie dopiero od 10 odcinka, więc będzie na 1. Działanie gry spoko, może być, dobra. <laughs> Koniec odcinka pierwszego. Jej, jej, jej. O Boże. No, nie było tu nic porywającego. Ale mam nadzieję, że przynajmniej z moim komentarzem wam się to przyjemnie oglądało. Także ja jestem mega podekscytowana, tak się cieszę, że wróciliśmy do liceum, ale bez zbędnego tutaj przeciągania. To tyle ode mnie. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, to zachęcam do zostawienia łapek w górę, komentarzy, subskrypcji, tego nie robicie, a tymczasem się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, pa pa.